Tradycyjnie o godzinie 9 wyruszyliśmy z siedliska Sobibór. Pojechaliśmy do Włodawy. Tam wypiliśmy kawę i zostaliśmy poczęstowani pysznym ciastem. Następnie pojechaliśmy w stronę Terespola.
Terespola.
Po drodze przyłączył się kolega z Carrefoura, jechał aż z Warszawy, także jakieś 200 parę kilometrów na Gieł, żeby się z nami spotkać. Potem pojechaliśmy na obiad.
Do Siemiatycz, do mojego kolegi Klaudiusza. U niego zjedliśmy <clears throat> parę dużych burgerów. Piotrek oczywiście zjadł rybę. I stamtąd polecieliśmy już do Hajnówki.
Do Hajnówki, tak, z Hajnówki.
No i w Hajnówce krótkie tankowanie i z Hajnówki do Zabłudowa. W Zabłudowie czekało na nas dwóch <laughs> misiaczków na hulajnogach. Dwóch policjantów na motocyklach. Tam zjedliśmy bardzo dobre lody.
Oj tak.
I w asyście policji wjechaliśmy pod nasz hotel, pod hotel Podlasie, a stamtąd ruszyliśmy na Juwenalia, gdzie mogliśmy ze sceny opowiedzieć studentom bawiącym się o tym, na czym polega nasza akcja, jak mogą nas wspomóc.
Dodajmy, że wzbudziliśmy duże zainteresowanie na scenie wśród studentów.
Tak, byliśmy sensacją wśród studentów, takie stare dziady jak my. Najstarsi byliśmy.
Po juwenaliach pojechaliśmy do Carrefoura i zjedliśmy kolację.
No i co?
Damian lansował się na galerii.
No a teraz jesteśmy w centrum Białegostoku. Przejdziemy się kawałek i wracamy do hotelu. A jutro czeka nas przedostatni etap naszej podróży. Jedziemy z Białegostoku do Bartoszyc.
Dobra, mamy to. Zbieram się.
Kończymy?
No. Nie wiem, co pośpiesznie.
Ride to Life. W 9 dni dookoła Polski.